Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. W tym filmie zaprezentuję Wam regulator temperatury dwieście trzydzieści woltów, który możemy zamontować na ścianie do puszki instalacyjnej F I sześćdziesiąt. I to urządzenie będzie regulować temperaturę w naszym pomieszczeniu zależnie od podłączonego ogrzewania elektrycznego. Na przykład maty grzewcze w podłodze pod kaflami, czy też różnego rodzaju inne grzejniki, jakie tylko sobie zamontujemy w danym pomieszczeniu, mogą być regulowane za pomocą właśnie takiego rozwiązania. Oczywiście możemy także podłączyć inne obciążenie, takie jak na przykład oświetlenie, jakieś inne urządzenia techniczne, jednak regulator temperatury jest głównie do zastosowania z ogrzewaniem na przykład elektrycznym podpodłogowym. Zobaczmy, jak to wszystko się tutaj prezentuje jako e, urządzenie. W normalnym zakresie, gdybyśmy mieli na przykład odbiornik elektryczny, na przykład ogrzewanie elektryczne, gdybyśmy mieli podłączony pod zasilanie jakiś łącznik, przycisk mielibyśmy zamontowany, to moglibyśmy włączyć to ogrzewanie lub wyłączyć, ale tylko i wyłącznie manualnie, przez co nie byłoby to energooszczędne, nie byłoby to ekonomiczne rozwiązanie, bo trzeba byłoby za każdym razem podchodzić. Zatem możemy po prostu rozdzielić, na rozłączonym oczywiście napięciu, możemy rozdzielić przewód fazowy i neutralny i podłączyć właśnie takie urządzenie. Tak więc warto to przemyśleć jeszcze zanim będziemy kładli kafle na ścianach, na podłodze, bo to jest fajne rozwiązanie na ogrzewanie podłogowe. No chyba że w całym domu już mamy ogrzewanie podłogowe, to jest to raczej nam niepotrzebne, ale jeżeli chcemy na przykład zrobić remont, chcemy zrobić jakąś modernizację, no to możemy takie ogrzewanie podłogowe za pomocą na przykład takich mat grzewczych, elektrycznych pod kafle zastosować. No i taki regulator jest bardzo prosty. I jeżeli chodzi o tego typu regulatory, występują w takiej prostej formie, gdzie mamy proste pokrętło, ustalamy temperaturę względem tej tutaj linii, mamy włącz, wyłącz. Są też takie z wyświetlaczem, jednak od razu Wam powiem, że te z wyświetlaczem często są jeszcze zrozumiałe, gdy tylko to montujemy, a za dwa trzy miesiące możemy już nie bardzo pamiętać, jak się tam ustawia te temperatury na różne dni. Oczywiście jest to bardziej funkcjonalne rozwiązanie, jednak to rozwiązanie prostsze jest moim zdaniem łatwiejsze do obsługi, szczególnie przez oso-, osoby troszeczkę starsze, czyli gdybyśmy montowali na przykład tego typu rozwiązanie, e, u swoich rodziców, dziadków, babć i tak dalej, to one sobie po prostu przyjdą, uregulują, włączą lub wyłączą i to jest proste rozwiązanie. No nic, pokażę Wam, jak komplet się prezentuje, a jak będziecie wybierać sobie, to jest Wasza sprawa. Ja Wam pokażę, jak to podłączyć, oczywiście bezpiecznie. Pamiętajcie, wszelkie instalacje, wszelkie modernizacje na rozłączonym obwodzie elektrycznym, czyli rozłączonym napięciu. Inaczej oczywiście nic nie możecie robić. Naturalnie powinien to wykonywać człowiek z odpowiednimi uprawnieniami elektrycznymi. No dobra, tak wygląda cały komplet. Rozmontujmy sobie wszystko, żebyście widzieli, co my tutaj mamy. Opakowanie. Tutaj jest regulator temperatury dwieście trzydzieści woltów.
Tutaj mamy element i tutaj mamy instrukcję obsługi oraz czujnik podpodłogowy. Tak wygląda. Te dwa przewody będziemy podłączać do naszego regulatora. A ten element najlepiej zamontować w środku pomieszczenia, tak centralnie, na przykład w podłodze, jeżeli jest to możliwe oczywiście, tak żeby temperatura mierzona była tak centralnie, nie przy samej ścianie, więc warto go doprowadzić, tę końcówkę tego czujnika, tak na środek pomieszczenia. Przewód jest dosyć długi, więc tutaj nie ma żadnego problemu. Oczywiście instrukcja obsługi to podstawa. Jest bardzo prosta, zrozumiała, więc myślę, że nikt nie będzie miał problemu ze zrozumieniem, co tu jest. Wszystkie te elementy zaraz rozłożymy, żebyście mogli zobaczyć. Tutaj mamy obciążenie maksymalne trzy tysiące dwieście watów przy obciążeniu żarowym, indukcyjnym siedemset pięćdziesiąt watów. No i pomiar temperatury, czujnik podpodłogowy właśnie, regulacja temperatury od pięciu do czterystu stopni Celsjusza, montaż w puszkach instalacyjnych. Tutaj jeszcze kilka informacji. Są też sygnalizacje, tutaj na tej diodzie, sygnalizacje, gdy na przykład źle byśmy podłączyli nasz czujnik podpodłogowy, czyli na przykład jeden ze styków by nie trzymał, no to będzie nam pulsować powoli, a gdyby było zwarcie, uszkodzenie na przykład tego czujnika, no to będzie szybciutko pulsować, tak więc wszystko jest tutaj jak powinno być. I spójrzmy na schemat podłączenia regulatora temperatury. Spójrzcie, prosto i logicznie. Przewód zasilania fazowy, neutralny podłączamy do L i N. L prime, N to tutaj mamy już bezpośrednio na nasze obciążenie, czyli na przykład ogrzewanie podłogowe, matę grzewczą i C T, czujnik temperatury, czyli właśnie to. Tak więc pokażę Wam teraz, jakby to było. Spójrzcie na proste rozwiązanie. Jeżeli my sobie teraz rozłączymy zasilanie, mamy wszystko rozłączone, więc rozłączymy sobie teraz przewód fazowy, neutralny, odłączymy sobie kostki i zaraz będziemy to wszystko montować. Teraz Wam pokażę, jak to rozebrać, żebyście widzieli. Po pierwsze, z lewej i prawej strony mamy takie tutaj zaczepy. Wystarczy wsunąć płaski wkrętak. Kawałek już jest podważony i z drugiej strony dokładnie to samo. Płaski wkrętak, ciach i już jest gotowe. Rozłożymy sobie wszystko na czynniki pierwsze. Ramka. No, ramkę dopiero będziemy mogli rozebrać, gdy odkręcimy tutaj śruby montażowe. Wyciągamy. Tu jest nasz zasilacz z gniazdem. Tutaj są oczywiście możliwości instalacji w puszce instalacyjnej. Zobaczcie.
I oczywiście tutaj są także otwory na instalację za pomocą śrub z puszki instalacyjnej. Najlepsze rozwiązanie moim zdaniem, najlepiej się to trzyma wszystko. Ale są dwa rodzaje, tak jak to zwykle jest w gniazdkach, łącznikach. I tutaj na samym dole, jak sobie spojrzymy, tutaj mamy zaciski śrubowe L N, tu podłączamy zasilanie bezpośrednie, a tu wyjście na obciążenie, a tutaj nas, nasz czujnik oczywiście temperatury. Zatem zaczniemy od jeszcze jednej ważnej rzeczy, żebyście zrozumieli, jak tutaj można zrobić taką regulację inną niż od pięciu do czterystu stopni, bo też jest taka opcja. Zobaczcie, jeżeli byście chcieli, żeby regulacja temperatury nie była od pięciu do czterystu, a na przykład od piętnastu do trzydziestu, bo nie chcecie, żeby na przykład dziecko Wam przekręciło, czy ktoś na jeszcze wyższą temperaturę, bo będzie szkoda energii elektrycznej, żeby maksymalnie się wszystko grzało. To zobaczcie, możecie pokrętło sobie zdjąć i tutaj mamy takie ograniczniki, zobaczcie, takie plastikowe elementy. I teraz wystarczy od spodu, że wciśniemy sobie ten element, zobaczcie, o, wyciągniemy jak klocki Lego mniej więcej i minimum ustawimy na przykład na piętnaście stopni, proszę. A maksimum nie czterdzieści, a na przykład trzydzieści stopni. O, proszę bardzo. I już ustalamy sobie w ten sposób zakres. Wkładamy pokrętło i zobaczcie, pokrętło na minimum nie przejdzie dalej niż ustalone przez nas piętnaście stopni, czyli ta kropka pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści, trzydzieści pięć, czterdzieści. Czyli w lewo nie da się przekręcić dalej. A maksimum, zobaczcie, też się nie da niż trzydzieści, tak jak ustaliliśmy. No po prostu nie da się, jest ograniczone właśnie tym ogranicznikiem. Tak więc fajne rozwiązanie, można sobie wprowadzić, tego typu niby manualne, ale bardzo proste w zastosowaniu i szybko możemy sobie to zmienić zależnie od naszych potrzeb. Ustawię na pełny zakres od pięciu do czterdziestu. Wsadzamy sobie ten element plastikowy, zobaczcie. I już mamy pełny zakres, zobaczcie, hop, hop. Tak to się prezentuje. Tutaj mamy ramkę, oczywiście z Ospela. Możemy sobie tutaj różne ramki zamontować. Jeżeli będziemy mieli jakąś serię, jakieś kolorystyczne, to oczywiście można sobie dobrać względem naszych potrzeb. No i tu jest element, gdzie tutaj te całe pokrętło jest sterowane, przycisk i tutaj dioda sygnalizująca działanie. No dobra, złożymy sobie teraz tutaj instalację, czyli podłączymy zasilanie, podłączymy czujnik podpodłogowy i oczywiście nasze obciążenie. W tym wypadku będzie nasza to żarówka, ale wyobraźmy sobie, że jest to po prostu mata grzewcza. Ok, najpierw podłączymy sobie tutaj zasilanie. Ok, teraz przewód fazowy tutaj na wyjście.
Proszę bardzo. Czyli do naszego ogrzewania, na nasze obciążenie. Ok, gotowe. Teraz przewód neutralny. Najpierw zasilanie. Tutaj. Ok, gotowe. I neutralny tu na wyjście, czyli na nasze obciążenie. Ok, zawsze zweryfikujmy sobie dwa razy, czy wszystko jest dobrze dokręcone, żeby nam tutaj styki były bezpieczne. Ok, teraz wam to jakoś tu ułożę, żebyście widzieli czytelnie wszystko. Myślę, że będzie jasne. I nasz czujnik temperatury. Tutaj mamy nasz czujnik temperatury. Podłączmy sobie. Ok, gotowe. I spójrzcie. Mamy tutaj zasilanie, przewód fazowy L, line, neutralny. A tutaj mamy dwa wyjścia na nasz odbiornik. W tym wypadku jest to jakaś e, żarówka, czy też po prostu ogrzewanie mata podłogowa elektryczna dwieście trzydzieści woltów. Tak więc tu mamy L, fazowy, N neutralny i tutaj nasz czujnik temperatury też podłączony na tych wszystkich zaciskach tutaj śrubowych. Prosto, zrozumiale. I teraz zobaczcie, jak to działa. Poskręcajmy to teraz tak, jak być powinno, czyli w ten deseń. O. Oczywiście instalujemy tego typu urządzenie, jak już mówiłem, w puszce instalacyjnej elektrycznej. Najlepiej głębokiej, ponieważ tych przewodów troszeczkę tam jest, być może jeszcze będą jakieś złączki, no to lepiej oczywiście stosować puszki głębokie. Płytkie nie są najlepszym rozwiązaniem. Ok, teraz załóżmy sobie ramkę razem z elementem regulacyjnym. Tutaj mamy wtyk, tutaj mamy gniazdo, więc oczywiście odwrotnie w ten sposób.
Jako że przycisk jest z tej strony, to musimy to odwrócić do siebie. Czyli odwrócimy sobie to tak. O. Zaraz Wam to zaprezentuję. Ok, tutaj tak ułożyłem, żebyście widzieli kolejność tutaj podłączenia. Jak patrzymy od frontu, gdybyśmy patrzyli, no to widzimy przewód fazowy, tu neutralny, od zasilania oczywiście obydwa, a tu na odbiornik, najpierw tu fazowy, neutralny i nasz czujnik temperatury, tak więc taka jest kolejność. Spójrzcie jeszcze sobie raz tak, czyli po kolei wszystko jest zamontowane. Ok, montujemy teraz ramkę razem z płytką regulacyjną. Dokręcamy śruby i to wszystko już będzie skręcone. Nakładamy nasz element regulacyjny. Wyregulowaliśmy sobie jak chcemy, na przykład domyślnie od pięciu do czterdziestu. Klik, klik i nasz przycisk. Więc jeżeli chcemy, w każdej chwili możemy nasz przycisk sobie tutaj wyjąć, podważyć i zmienić tą regulację. Wystarczy wkrętak z jednej i z drugiej strony do podważenia. Ok, zakładamy. Wszystko już jest. I mamy przycisk włączający, wyłączający i pokrętło regulacyjne. Bardzo proste rozwiązanie, ale często proste jest najlepsze. No dobra, zobaczmy, jak to będzie działać. Tutaj mamy przykładowe ogrzewanie elektryczne. Tak sobie to tutaj oznaczyłem, żeby żadnej grzałki nie podłączać. Mamy odbiornik w postaci tutaj żarówki typu L E D, ale to nie ma znaczenia. I teraz tak, podłączmy sobie zasilanie. Tutaj mamy nasz regulator, tutaj mamy nasz czujnik, końcówka naszego czujnika, która jest zatopiona na przykład w kleju do płytek, czy też do czegokolwiek, gdzie chcemy, możemy zamontować ten czujnik. No i teraz tak, mamy regulację, mamy pięć stopni, no to tu jest w pomieszczeniu dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa stopnie. No to co, włączmy sobie. Teraz jest regulator włączony, jak widzimy, tutaj jest zielona, zielona lampka. I regulację sobie zwiększamy, zobaczcie. dziesięć stopni, piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć. O, i tu powyżej dwudziestu pięciu, jak widzicie, teraz obciążenie jest podłączone. Lampka świeci na czerwono. I gdyby teraz byśmy chcieli, oczywiście możemy ustawić sobie tutaj na przykład na trzydzieści stopni Celsjusza i dopóki nie osiągnie trzydziestu stopni Celsjusza tutaj czujnik, czyli po prostu nie zostanie tutaj ogrzewanie już tak dogrzane, czyli na przykład ogrzewanie podłogowe w postaci mat grzewczych, czy też inaczej, no to oczywiście cały czas będzie tutaj zasilanie doprowadzane. Ale gdy temperatura osiągnie już tą wartość, to automatycznie nasz regulator temperatury odłączy zasilanie. I tak będzie automatycznie włączał, wyłączał. Czyli tutaj raz tylko ustalamy temperaturę, jaką chcemy, aby e, oczywiście nasza podłoga miała. Czyli na przykład no, trzydzieści stopni, powiedzmy, czy dwadzieścia pięć. I w ten sposób nasza, o dwadzieścia pięć. I w ten sposób nasza podłoga będzie automatycznie tutaj sterowana, jeżeli chodzi o ogrzewanie. Fajne rozwiązanie, proste rozwiązanie. Nie mamy wyświetlacza żadnego. Bardzo prosto możemy wszystko wyregulować. Tak więc z mojej strony to by było w sumie na tyle. Sami widzicie, jak to jest proste. Jeżeli chcemy, to oczywiście możemy ogrzewanie wyłączyć, jeżeli gdzieś wyjeżdżamy, ale mimo wszystko, że wyłączyliśmy na przycisku off, tak jak już wspominałem wcześniej, ogrzewanie to włączy się, jeżeli będzie poniżej pięciu stopni Celsjusza, takie zabezpieczenie przeciwzamarzaniowe. Tutaj mamy też informację na ten temat o funkcja utrzymywania minimalnej temperatury w pomieszczeniu. Pomimo tego, że regulator jest wyłączony, tryb off, czyli tak jak tutaj teraz mamy wyłączony, na przykład spadnie ona poniżej temperatury minimalnej równej pięć stopni Celsjusza, załącza ogrzewanie. Proste, fajne rozwiązanie. Oczywiście różnych producentów tego jest. Ja tutaj teraz zaprezentowałem Wam rozwiązanie marki OSPEL. Tak się to prezentuje. Impresja seria. I to by było w sumie na tyle. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam. Jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek pytania, to oczywiście dajcie znać. Proste, fajne rozwiązanko. Cześć!